Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. André Rieu zawsze był postrzegany jako uśmiechnięta twarz muzyki klasycznej, apolityczny, wolny od skandali, zawsze pełen gracji. Jednak prawda jest bardziej złożona. W swojej długiej karierze nie każda współpraca przynosiła harmonię. Niektórzy artyści przesadzali, łamali jego zaufanie lub przyćmiewali zespół, który traktował jak rodzinę. Teraz, mając 75 lat, Rieu wypowiada się jasno. Pięciu śpiewaków, niegdyś cenionych, stało się tymi, którzy zostali cicho usunięci z jego sceny. Ich nazwiska i powody teraz wychodzą na jaw. Russell Watson. W świecie crossoverów klasyki André Rieu i Russell Watson mieli być naturalnymi sojusznikami. Obaj żyli z przekraczania granic między wysoką kulturą a gustem popularnym. Rieu ze swoimi błyszczącymi walcami i efektami scenicznymi, Watson jako tzw. tenor ludu, który nadał operze głos robotnika. Jednak to, co mogło być owocnym partnerstwem, zakończyło się w milczeniu. Pozostały tylko plotki o zdradzie i cichym wygnaniu. Rozłam nastąpił podczas trasy, gdy obie marki populistycznej klasyki znalazły się w tym samym blasku rampy. Dla Rieu scena nie była tylko miejscem pracy, ale starannie pielęgnowanym ekosystemem. Jego orkiestra była często opisywana jako rodzina, zbudowana na lojalności, dyskrecji i wzajemnym zaufaniu. Oczekiwano, że każdy solista, jak i technicy będą pielęgnować tę świętość, ale według informatorów zespół Watsona zaczął przekazywać informacje prasie. Początkowo wycieki wydawały się być zwykłym plotkowaniem o próbach, anegdotami z podróży, ale wkrótce zaczęły się pojawiać plotki o różnicach zdań między ludźmi Watsona, a raporty Rieu wskazywały na twórcze tarcia, problemy z terminami i subtelne napięcia za wypolerowaną fasadą. Dla maestro, który był obsesyjnie kontrolujący, takie obnażenie było nie do zniesienia. Rieu później przyznał, jak głęboka była ta rana. Dla dyrygenta, który widział swoje orkiestry jak rodzinę, czuło się to jak zdrada. W jego światopoglądzie wyciek informacji był nie tylko złamaniem profesjonalizmu, ale też pęknięciem zaufania. A gdy zaufanie zostało raz utracone, nie było drogi powrotnej. Konsekwencje przyszły szybko, lecz dyskretnie. Żadnego publicznego rozrachunku, żadnej głośnej konferencji prasowej. Zamiast tego Watson został cicho usunięty z przyszłych programów. Jego nazwisko zniknęło z plakatów trasy. Jego obecność zniknęła z wielkich spektakli orkiestry, w których niegdyś był gwiazdą. Na zewnątrz rozłam pozostał niewytłumaczalny, ale dla tych, którzy uważnie obserwowali, wiadomość była jasna. Watson został odrzucony. Moment podkręcał uderzenie. Podczas gdy Watson zmagał się ze zdrowiem i dochodził do siebie po kilku guzach przysadki mózgowej, Rieu przeżywał swój rozkwit.
W grudniu 2019 roku album Happy Days Holendra zajął pierwsze miejsce na liście Classic FM, wypierając nawet wspólne wydanie Alec Jonesa i Russella Wilsona. Było to symboliczne. Rieu świętował swoje 70. urodziny w triumfie, podczas gdy Watson, niegdyś chwalony jako głos narodu, stał w cieniu. Konflikt ujawnia nie tylko różne osobowości, ale także przeciwstawne filozofie. Watson budował swój wizerunek na dostępności, pokorze i otwartości. Śpiewak, który nie miał oporów, by opowiadać swoją historię i szukać bliskości z publicznością. Rieu, z drugiej strony, wymagał zdyscyplinowanej jedności, w której lojalność oznaczała milczenie, a jedność była najwyższym obowiązkiem. Dla jednych przejrzystość była cnotą, dla drugich zdradą. Do dziś nie doszło do pojednania. Watson wciąż wydaje albumy, ostatnio w 2012 roku wspólnie z Alekiem Jonesem. Rieu pozostaje królem walca, wypełniając areny, ale ich krótka współpraca pozostaje przestrogą. Na scenie talent może błyszczeć, ale przeżyć może tylko ten, kto dba o zaufanie. A dla André Rieu Russell Watson przekroczył granicę, którą nie można było cofnąć. Carlos Marin. Carlos Marin, potężny baryton Il Divo, był artystą o niepowtarzalnej obecności. Jego głos był silny, jego charyzma niezaprzeczalna, a pewność siebie promieniowała w każdym występie. Dla wielu był sercem Il Divo. Jednak gdy wszedł do starannie wyważonego muzycznego świata André Rieu, te same cechy stały się źródłem konfliktów. Rieu zbudował swoją orkiestrę na harmonii, zarówno muzycznej, jak i ludzkiej. Każdy członek powinien przyczynić się do wspólnej atmosfery równowagi, nie pozwalając, by jakieś ego dominowało na scenie. Podstawowa zasada brzmiała: orkiestra to rodzina, a muzyka zawsze stoi ponad jednostką. Marin miał jednak inny styl. Jako frontman kwartetu wokalnego, którym każdy śpiewak błyszczał indywidualnie, przynosił tę intensywność również do zespołu Rieu. Doniesienia z ich współpracy wskazują, że Marin domagał się dłuższych solówek, dostosowywał harmonię na swoją korzyść i nadawał występom styl showmana, który kierował uwagę z kolektywu na siebie. Dla mężczyzny takiego jak Rieu, który stawiał dyscyplinę ponad dominacją, było to nieakceptowalne. Pewien informator wyraził to w ten sposób: Marin śpiewał dla siebie, a nie z nimi. Rieu sam podsumował później doświadczenie w ostrym zdaniu: niektórzy artyści nie grają z tobą, grają ponad tobą. To było jednocześnie obserwacją i osądem. Współpraca zakończyła się tak cicho, jak się zaczęła. Brak publicznej sprzeczki, brak jawnego skandalu, tylko świadoma decyzja Rieu, by nigdy więcej nie zapraszać Marina do swojego orkiestry.
Marin z pewnością nie potrzebował tej sceny. Z Il Divo zapełniał areny, zdobywał szczyty list przebojów i zdobywał lojalną publiczność na całym świecie. Jego głos znacząco kształtował mieszankę opery i popu, którą Simon Cowell kiedyś wymyślił, a Marin z pasją zrealizował. Przez prawie dwie dekady był uosobieniem tego crossoverowego fenomenu, ale jego przedwczesna śmierć w roku 2021, w wieku zaledwie 53 lat, rzuciła nowe światło na jego historię. Jego koledzy z Il Divo opłakiwali go jako niezastąpionego. Nigdy nie będzie już takiego głosu czy ducha jak Carlos, mówili. Fani nie pamiętali go jako trudnego partnera, lecz jako śpiewaka, który w pełni korzystał ze swojego życia poprzez muzykę. Dla André Rieu jednak lekcja brzmiała: talent sam w sobie to za mało. W jego świecie muzyka nie polega na przyjmowaniu innych, ale na przynależności. I choć Carlos Marin był znakomity, uosabiał dokładnie to, czego Rieu na swojej scenie nie tolerował. Gwiazdę, która świeciła jaśniej niż zespół. Katherine Jenkins. W roku 2001 André Rieu otworzył Katherine Jenkins drzwi do szansy, która wydawała się zwieńczeniem kariery. Jenkins, już wówczas celebrowana jako wschodząca gwiazda crossoverów klasyki, została zaproszona do wystąpienia na słynnym koncercie Rieu w Maastricht, wydarzeniu znanym na całym świecie z harmonii, elegancji i równowagi między orkiestrą a solistą. Na pierwszy rzut oka wydawało się, że to idealne połączenie króla walca i najpopularniejszej śpiewaczki klasycznej Wielkiej Brytanii. Jednak za kulisami zaszły rozczarowania, które gorzko pozostawiły Rieu i doprowadziły do tego, że nigdy więcej nie chciał z nią pracować. Problemem nie był głos Jenkins. Rieu był pierwszym, który przyznał, że pięknie śpiewała. Co mu jednak przeszkadzało, to wszystko, co ze sobą przyniosła. Jenkins nie pojawiła się jako gość, lecz jako marka. Przywiodła ze sobą zastęp stylistów, techników oświetlenia, a nawet swojego osobistego nauczyciela śpiewu. Z nikim z nich Rieu nie zapraszał ani nie potrzebował. Jego koncerty, starannie przygotowane i choreograficzne przez miesiące, musiały nagle uwzględniać wymagania osoby z zewnątrz. To zakłócało jedność jego orkiestry, tego dobra, które Rieu cenił bardziej niż wszystko inne. Obecni na miejscu informowali, że Jenkins żądała jaśniejszego oświetlenia, dłuższych powtórzeń podczas nagrań i zajmowała miejsca w świetle reflektorów podczas numerów zespołowych. Dla Rieu to było nie do zniesienia. Jego koncerty opierały się na idei, że nikt nie może przyćmić kolektywnego ducha orkiestry Johanna Straussa. Ona goniła światło reflektora więcej niż harmonię, przyznał później. To dążenie do uwagi stało w sprzeczności z jego filozofią. Najpierw orkiestra, najpierw muzyka. Ego zawsze na końcu.
Konsekwencje przyszły cicho, ale zdecydowanie. Planowana wspólna trasa została odwołana bez oficjalnego wyjaśnienia publiczności. Jenkins poszła dalej, występując z Andreą Bocellim i Placido Domingo, artystami, których później opisała jako serdecznych i przyziemnych. W wywiadach wspominała nawet Rieu, nazywając go miłym i opisując swoją współpracę bez jakiejkolwiek wzmianki o rozłamie. Jednak za zamkniętymi drzwiami dawno już wpisał jej imię na swoją prywatną listę rozczarowań. Dla niego chodziło nigdy tylko o talent. Współpracował z dziesiątkami śpiewaków, wielu z nich było niezwykłych. Kluczowa była pokora, zdolność wpasowania się w strukturę jego orkiestry. Jenkins nie zdawała tej próby w jego oczach. Zamiast harmonię przyniosła hierarchię, zamiast gracji wygłaszała żądania. Ironia jest niepowtarzalna. Podczas gdy Jenkins później chwaliła Placido Domingo jako ostatecznego supergwiazdę za to, że traktuje wszystkich z szacunkiem, doświadczenie Rieu z nią wydawało się sugerować odwrotność. Dla niego uosabiała wszystko, co w nowoczesnej crossoverów klasyce było przeszkodą. Artystkę, której wizerunek był ważniejszy niż muzyka jako wspólna sztuka. Fani szybko zauważyli, że Jenkins, w przeciwieństwie do Bocellego czy Domingo, już nigdy więcej nie stanęła na scenie Rieu. To milczenie mówiło więcej niż jakiekolwiek publiczne starcie. Orkiestra Rieu, niezmiennie wierna jego wizji, pozostała nietknięta jej obecnością. Eksperyment się nie powiódł. Szczególnie interesujące jest to, jak ten rozłam odzwierciedla większe kontrowersje w karierze Netrebko. Jej sztuka była chwalona, ale jej decyzje były wielokrotnie krytykowane. W roku 2014 zrobiła sobie zdjęcie z flagą obszarów kontrolowanych przez Rosję na Ukrainie po wsparciu dla opery w Doniecku. W roku 2022 wycofała się z występów w Metropolitan Opera, zamiast publicznie potępić Władimira Putina, decyzja, która kosztowała ją jedną z jej najbardziej prestiżowych scen. Peter Gelb, dyrektor generalny Met, podsumował to. Podczas gdy Putin zabija niewinnych na Ukrainie, nie ma drogi do przodu. Dla Rieu, którego marka opiera się na radości, wspólnotowości i rodzinnym spektaklu, aura Netrebko, wypełniona kontrowersjami i surowością, mogła być nie do zniesienia. Nie potrzebował zimnej błyskotliwości doskonałej sopranistki. Potrzebował artystów, którzy byli gotowi się zgiąć, uśmiechnąć i połączyć się z publicznością w ludzki sposób. Ich odmowa, czy to świadoma, czy wynikająca z instynktu artystycznego, była wystarczająca, by zerwać więź. Efektem było to, że Rieu wciąż dominował na listach przebojów swoimi albumami, takimi jak Happy Days, które zdobywały pierwsze miejsca, podczas gdy Netrebko stała w świecie podzielonym między swoją sztukę a politykę.
Ich krótka współpraca pozostaje lekcją tego, co dzieje się, gdy dwa tytany sceny się spotykają. Jeden dąży do perfekcji, drugi do emocji, a w świecie Rieu perfekcja bez serca jest nie do przyjęcia. Hayley Westenra. Gdy Hayley Westenra po raz pierwszy stanęła na scenie André Rieu w wieku zaledwie 17 lat, wydawało się, że to początek długiego i owocnego partnerstwa. Holenderski maestro zbudował swoją karierę na tym, aby uczynić muzykę klasyczną dostępną dla szerszej publiczności, a Westenra ze swoim krystalicznie czystym sopranem i młodzieńczym urokiem wydawała się idealnym uzupełnieniem. Była skromna, pełna gracji i potencjału. Rieu przejął rolę mentora, prowadząc ją podczas wczesnych występów i stawiając w centrum jako jedno z jego wielkich odkryć. Jednak im wyżej rosła kariera Westerny, tym większe stawały się związane z tym wymagania. Jej debiutancki album Pure zapisał się już w historii, gdy w drugiej dekadzie XXI wieku zajął pierwsze miejsce na liście UK Classical Charts i sprzedał się w ponad 2 milionach egzemplarzy. Stała się międzynarodową sensacją, śpiewając w kilku językach i dołączając do znanej grupy Celtic Women. Z popularnością przyszły kontrakty, agenci i oczekiwania. Wszystko to, co zderzyło się z surowym, rodzinnym stylem orkiestry Rieu. Punkt zwrotny nadszedł podczas przygotowań do koncertu charytatywnego UNICEF, który był organizowany przez Rieu. Wydarzenie miało na celu nie tylko zbieranie pieniędzy, ale także bycie symbolem jedności i hojności poprzez muzykę, wartości, które leżały u podstaw filozofii Rieu. Jednak tuż przed koncertem zespół Westerny wycofał jej udział. Nie było szczegółowego uzasadnienia, tylko starannie sformułowane odrzucenie. Dla zewnętrznego obserwatora mogło się wydawać, że to po prostu konflikt terminów lub decyzja biznesowa. Dla Rieu jednak miało to znacznie poważniejsze konsekwencje. Złamali nasze zaufanie, zauważył później. Dla niego lojalność była nie do negocjacji. Jego orkiestra to rodzina, a każdy, kto stawał na jego scenie, musiał respektować tę więź. Anulowanie udziału w charytatywnym koncercie nie było dla niego tylko jednym z projektów, ale zdradą wartości, które starał się chronić. W jego oczach Westenra nie była już tą skromną, młodą śpiewaczką, którą on kiedyś wspierał, ale osobą związaną z rozgłosem, której sława decydowała o jej wyborach. Ich zawodowa relacja zakończyła się cicho, bez skandalu czy rozgłosu. Westenra kontynuowała swoją karierę, nagrała albumy, śpiewała dla głów państw i pełniła rolę najmłodszego specjalnego ambasadora UNICEF. Rieu tymczasem skupił się na projektach, które wzmacniały jego filozofię łączenia i lojalności, na przykład aranżując utwór Anthony'ego Hopkinsa And the Waltz Goes On.
Czy prezentując Dreaming of New Zealand, hołd dla ojczyzny westerny, utwór, którego ona niegdyś sama śpiewała pod jego kierownictwem. Ironia była taka, że utwór, który pierwotnie miał być hołdem dla jej kraju, stał się przypomnieniem o partnerstwie, które rozpadło się pod ciężarem zerwanego zaufania. Dla Rieu ta epizod z Westenrą była ostrzeżeniem przed pułapkami sławy w świecie crossoveru. Techniczne umiejętności i urok gwiazdy były cenne, ale nie miały znaczenia, jeśli lojalność podlegała wątpliwości. Dla niego decyzja Westerny nie była prostym konfliktem terminów. Była dowodem na to, że nie należy już do intymnej, zdyscyplinowanej rodziny, którą on stworzył. Dziś obydwaj artyści wciąż są w cenie, ale ich drogi już nigdy się nie przecięły. A w starannie chronionym uniwersum Rieu, kiedy zaufanie raz zostało złamane, walc toczył się dalej, ale bez niej. Król walca nie uniknął zdrady. Mając 75 lat, Rieu pokazuje, że za każdym blaskiem kryją się na każdej scenie konflikty. Pięciu śpiewaków stało się lekcjami o złamanym zaufaniu i zniszczonej harmonii. Teraz pozostaje pytanie, po której stronie byś stanął? Po stronie surowej dyscypliny Rieu czy artyści, którzy posunęli się za daleko? Daj nam znać, a jeśli spodobał Ci się ten wgląd, zostaw like i podziel się, aby utrzymać dyskusję przy życiu.